Siemaneczko, z tej strony Agro mix. Witam was serdecznie w pierwszym vlogu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. E, jak widać, e, sześćdziesiąt dwa pięć pięć na pierwszym ujęciu. Co to oznacza? Opryski dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a dokładnie rozlewanie R S M-u. Szykuje się. E, właśnie zapinam e, opryskiwacz. E, dobrze już znany też na, na tym kanale. Jest to Pilmet e, tysiąc osiemnaście, czyli tysiąc litrów, osiemnaście metrów belka. Bardzo fajny opryskiwacz. E, na e, komputerze już, na sterowniku. No i co? Ja biorę się za zapinanie i widzimy się za chwilę. No i jestem po cięciu. Jak widać, zestaw już mamy spięty. Jedziemy na drugie gospodarstwo. E, wziąć go, uzbroić, bo będziemy lać R S M. Dysze wszystko jest, tylko e, była spuszczana woda z niego na zimę w tym roku, więc trzeba będzie pospinać węże, które były odpięte, skalibrować go i, i lać R S M w niego i jedziemy pryskać. No to za chwilę się widzimy już podczas jazdy. No i witam was w pierwszym vlogu, tak jak mówiłem, dwa tysiące dwudziestym pierwszym. E, z przygotowań ich, no wyjdzie chyba to w niedzielę. Dzisiaj mamy dwudziesty siódmy, dwudziesty siódmy, sobota lutego. Przygotowywujemy się do e, rozlewania R S M-a. Będziemy ostro lać malutkim, czyli sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa, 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 pięć, pięć. I jak mówiłem, wspominałem, jest to opryskiwacz Pilmet, tysiąc litrów, osiemnaście metrów belka. No i co? Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy już się rozpoczął. Ja tutaj zwracam uwagę, bo coś... Opryskiwacz mi opadł i podniósł się. Dlatego tak zwracam uwagę na niego. E, sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy już się rozpoczął, zima już się powoli kończy, zaczyna się wiosna. Piękna i radosna. <laughs> Myślę, że w tym roku ten, w ogóle ten rok myślę, że będzie udany. Myślę, że Już susz nie będzie, no ale też nie będzie, myślę, że za mokro jak na razie, bo śniegu troszkę spadło. I myślę, że ten rok w tym roku będzie udany. Na razie mówię tak kurwa bezsensownie, ale o, widzę, że tutaj dwadzieścia osiem jest e, remontowane. A my co, zmierzamy na drugie gospodarstwo. E, będziemy przygotowywać, przezbrajać, e, kalibrować opryskiwacz. No i e, w poniedziałek zalejemy go R S M-em, bo w poniedziałek mamy pierwszy, pierwszy marca. E, i wyruszymy w pola z azotem, bo trzeba nakarmić e, te zboża, te rzepaki, żeby ruszyły po zimie. No i co? E, myślę, że w tym roku będzie więcej vlogów, bo e, kończę rok szkolny. E, I skończę, skończę wcześniej tą szkołę. Więcej czasu będzie na nagrywanie, więc myślę, że w tym roku będzie więcej. Na pewno vloga też nagram z e, pól, jak rozlewamy R S M albo jakiś film się wstawi, więc e, w przeciągu myślę, że raczej tak, no marzec się zacznie, no to luty już się zacznie od tego, że e, źle wjechałem. Luty się zacznie już pod koniec, zaczął się od, zacznie się od pierwszego filmu i myślę, że w marcu będzie jakieś trzy cztery filmy na sam początek. Może, może coś będzie więcej, na razie planuję trzy. Liczę to razem z vlogami i myślę, że rozkręcimy w tym roku ten kanał, bo już jest nas troszeczkę sporo, więc myślę, że będzie co oglądać. No i co? Ja już powoli się będę żegnał. Chyba że jeszcze coś dogram, ale wątpię z ustawiania opryskiwacza. Jeśli ktoś ma jakieś pytanie odnośnie e, sześćdziesiąt dwa pięć pięć ciągnika, czyli tego Fergusona małego, albo starego, albo eski czy coś, no to zadawać pytania. Myślę, że coś pomyślimy i zrobimy jakiegoś vloga. To co? Jak na razie dziękuję za e, oglądanie i do następnego. Siema.